Ogród zimą. Fargesia rufa. Tutaj jest Black Pearl. Tu mamy Miskanta. Tutaj jest Fargezje, różne są. Winter Joy, Kanzu, tam jest Robusta, Magnolia jako jedyna wystaje z, z śniegu. Tam z tyłu Pasio jeszcze widać. Schowany Sikkimensis. Z tyłu Shanghai, Parviflora, to Vaginata. Tam część złotego jest pod, pod śniegiem. Tutaj jest Vivax. No super. Ogród zimowy jednak bambusy zimą robią swoje.